Pom, pa, parum, pa, pa, pom. Pom, pa, parum, pom, pom, pom. Pom, pa, parum, pa, pom. Pom, pa, parum, pa, pa, pom.
Poro, poro, po, pom, pom, pom. Poro, poro, po, pom, pom, pom. Kto pamięta, że Hubi nie ma dyktafonu w telefonie? Kto pamięta? Nikt nie pamięta. Cicho! Nie ma reklam, nie zarabiam na YouTubie, nie mogę zarabiać na YouTubie, bo mi mówią, że moje filmy nie mają zbyt wielkiej wartości. Te filmy nie mają wartości, proszę państwa. Te filmy są do dupy, są gównem. Pam param pa pam para pa param param pa pam para pa param param pa pam para pa param pam pam para pa param pa.
Ab, ud, i bud, i bud. Ab, ud, i bud, i bud. Pam, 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 pam. Just follow my moves and sneak around. Be careful not to make a sound. Shh. D- don't touch that.
Ktoś ogląda mecz.
Jestem przed mikrofonem.
Leci muzyka.
To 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 ro to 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 ro to to rum tum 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 to ro to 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 ro to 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 to.
Co ja robię na tym kanale tak w ogóle?
Yy, wrzas, wrzaski nagram na koniec. Mm, mm, a, dobra. Niech będą wrzaski. Teraz będę wrzeszczał, więc ściszę mikrofon. A, nie możesz! Jeśli ktoś nas zobaczy!
To jest tak wyjęte z kontekstu. Ja nie wiem, co tam się dzieje. Dlaczego tak brzydko? Mam tylko jedno skojarzenie. Kurde, jestem facetem. Przepraszam, tak? Tak się zaczyna dobry film.
Uznajmy, że był git.
Eee.
Uznajmy, że był git.
Mikołaj Fer, wiedziałeś, że to się tak skończy, ty pedale. A. To się nie nagrywa.
Dograłem więcej tych łuchu, bo, bo mi się nie podobały w, te, w pierwszym nagraniu. Może, może te ci bardziej przypad... Cicho.
Dubi dubi duba, dubi dubi duba. Ten malutki jego mościk zobaczy wielki Madryk. Oprócz powietrza panów, ma także notes oraz klub. A ten kto płaci nam, problemy na widok tych.
Jak niczego nie zrzucę z biurka, to będę dumny. Purum pum purum pum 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 pururum. Wow, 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 okej. <clears throat> Okay. Dlaczego to tak działa i dlaczego to działa w taki sposób? Pikachu to prosiaczek.
Dziby. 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 Nie będzie będę. Dziby.
Uuu.
Korysztyjary. Pyky, pyky, pyky.
No nie nagrywa już. Koniec. Stop.